Cześć, witajcie w dwudziestym szóstym odcinku przygód Roberto Prawandowskiego. Dziś mamy czwartek, czyli nowy dzień, kolejny i ruszamy z karierą naszego polskiego skrzydłowego. Przed Milanem, jak pamiętamy z poprzedniego odcinka, kolejny rywal w postaci Sampdorii. Mamy zatem spotkanie drużyny numer osiemnaście Serie A z drużyną numer jeden. Zanim jednak jeszcze Roberto kopnie w piłkę, szybkie informacje transferowe. Jak widzimy, Juventus wzmacnia się w defensywie. Do drużyny Starej Damy dołączył bowiem z Liverpoolu Andrew Robertson. No i tak naprawdę to tyle z istotnych informacji. Czas ruszyć na boisko. Krunić do Czecha, czeski napastnik do Prawandowskiego, który rozpędza się i leci przed siebie. Murru jednak stawia naprawdę szczelną defensywę. Polak zbiega na środek boiska, oddaje strzał finezyjny zza pola karnego, piłka odbija się od słupka, Krunić dobija. Sampdoria przegrywa jeden zero z Milanem od trzynastej minucie tego spotkania. Gdyby tylko Prawandowskiemu z takiej odległości, z jakiej strzelał, udało się oddać celny strzał, a nie w słupek, to byłby jeden z naprawdę najbardziej widowiskowych goli w wykonaniu Prawandowskiego. Jednak na szczęście po niefortunnym odbiciu się piłki od słupka stanął Krunić w polu karnym, tam gdzie stanąć powinien, oddał strzał, pokonując bramkarza Sampdorii, tym samym dając pewne prowadzenie jeden do zera w pierwszych minutach meczu. Jak widzimy, uderzenie na niemalże pustą bramkę Krunicia sprawiło, że realizator postanowił odpalić tryb Matrixa, by jeszcze lepiej zobrazować, w jaki sposób celnie uderzył na bramkę rywali. Verre z futbolówką zagrywa do Guirassy'ego, tam jednak napastnik Sampdorii spotyka się z Tomorim, który postanowił wziąć swojego rywala na masę, nie przemyśliwując tego do końca, robiąc to bowiem w polu karnym. Sędzia nie miał najmniejszych wątpliwości, że po tym, z tego co widziałem na powtórce, kopnięciu kolankiem w tyłek, należy podyktować rzut karny. Teraz należałoby powiedzieć, jak w kole gospodyń wiejskich skuś babo na dziada, jednak to nie działa i Guirassy wykorzystuje swoją szansę, zdobywając bramkę na jeden do jednego w czterdziestej czwartej minucie tego spotkania. Magnan co prawda wyczuł intencje napastnika drużyny przeciwnej, jednak poleciał o wiele zbyt późno, albo po prostu napastnik Sampdorii uderzył po prostu zbyt mocno i refleks francuskiego bramkarza nie podołał temu uderzeniu. Oby tylko Tomori nie miał w głowie jeszcze innych planów zaimponowania w defensywie zawodnikom Sampdorii, bo inaczej losy tego spotkania naprawdę mogą się odwrócić w niespodziewanym kierunku. Póki co mamy jeden do jednego i wszystko wskazuje na to, że takim wynikiem zakończy się pierwsza połowa tego spotkania. Niebezpieczna akcja Sampdorii, zagranie na prawe skrzydło do Fychrisza, który dośrodkowuje. Tonali jednak postanowił odbić piłkę klatką piersiową. Niecelne wybicie Dajera i Bartosz Bereszyński z Verre w polu karnym kombinują zagranie do Guirassy'ego. Guirassy pokonuje natomiast po raz drugi Magnan w tym meczu i tym sposobem Milan, który prowadził jeden do zera, przegrywa dwa do jednego z osiemnastą Sampdorią. Nie takiego rezultatu spodziewali się wszyscy interesujący się Serie A.
A C Milan miał zdobyć tutaj pewną przewagę i dotrzymać ją do końca spotkania. Tymczasem wychodzi na to, że póki co Rossoneri będą musieli odrabiać straty do gospodarzy. Ale nie zapominajmy, że w szeregach A C Milanu znajduje się młody Polak, który w ostatnimi czasy w każdym meczu zdobywa bramkę, a przynajmniej uczestniczy przy jednej z nich. Zatem całe widowisko, miejmy nadzieję, że jeszcze przed nami. Za chwilę zobaczymy, jak potoczą się losy tego spotkania. Jedno słusznie trzeba stwierdzić, że łysy z siwą brodą zdecydowanie przestał żartować, zdejmuje z boiska Krunicia i wstawia drugiego napastnika w postaci Oliviera Giroud. Wydaje mi się, że jest to zdecydowany sygnał na to, że teraz A C Milan przestawia się na ofensywną taktykę w tym meczu. A może przynajmniej ma nadzieję, że chłopaki trochę więcej będą strzelać, skoro będzie ofensywnych zawodników nieco więcej. Zwróćmy uwagę, Olivier Giroud, Patrick Schick, dalekie zagranie do Prawandowskiego, który pięknie przyjmuje sobie piłkę, rozpędza się, wpada w pole karne rywali, oddaje strzał i to jest to, o czym właśnie mówiłem. Nie zapominajmy, że Prawandowski w każdym meczu ostatnimi czasy strzela bramkę i tak też jest właśnie w tej chwili. Genialna cieszynka, w trakcie której można sobie niepostrzeżenie wytrzeć pot spod kolan, ale zwróćmy uwagę jeszcze raz na to genialne dogranie Patryka Schicka, no i oczywiście fenomenalny rajd Roberto Prawandowskiego przez całą połowę rywali, by ostatecznie przywrócić nadzieję A C Milanowi, chociaż na remis. Oby tylko teraz goście w tym spotkaniu poszli za ciosem i zdobyli kolejną bramkę, aby wrócić również do gry o trzy punkty. Udało się zatrzymać ofensywę rywali. Olivier Giroud przeprowadza piłkę na połowę rywali. Zagranie do Schicka. Schick prostopadle do Prawandowskiego. Polak ma przed sobą już tylko bramkarza rywali. Oddaje strzał i oczywiście jak na Polaka przystało, udało mu się pokonać golkipera. Najpierw była sześćdziesiąta trzecia minuta, teraz jest sześćdziesiąta dziewiąta i A C Milan prowadzi trzy do dwóch dzięki Roberto Prawandowskiemu. Dzisiaj polski skrzydłowy ewidentnie punktuje braki w mobilności defensywy Sampdorii, ponieważ zarówno pierwszą, jak i drugą bramkę zdobył dzięki swojemu genialnemu sprintowi na bramkę rywali. Oczywiście między nami coś kosztem czegoś Prawandowski zdobywa drugą bramkę, ale nie zapominajmy, że po raz kolejny podawał mu Patrick Schick, a to oznacza, że pozycja Prawandowskiego, jeśli chodzi o ilość asyst, jest w tej chwili zagrożona. Oczywiście wszystko zostaje w rodzinie, bo to nadal A C Milan. Najważniejszy jest w tej chwili wynik, a jest on naprawdę korzystny dla zespołu gości. Zagranie do Guirassy'ego, jednak Tomori spłaca swój dług, przechwytuje piłkę, zagranie do Leo, Leo do Schicka, Schick w polu karnym oddaje strzał, nawet nie spojrzał na bramkę rywali i Milan prowadzi już cztery do dwóch, a przegrywał dwa do jednego. Nawet Mike Tyson na ringu nie zadawał tak szybkich ciosów i nie nokautował tak przeciwnika, jak w tej chwili A C Milan.
Bennacer do Schicka, Czech zagrywa od razu do Oliviera Giroud, Francuz rusza, prostopadłe zagranie na wybieg dla Prawandowskiego, który nie ma sił, wpada w pole karne, mimo wszystko będzie oddawał strzał, jednak w ostatniej chwili obrońca zabiera piłkę, piłka odbija się od drugiego obrońcy, nieprawdopodobnie. Cała ta akcja, która wydawała się być już pozamiatana, okazała się być tą jedyną i właściwą. A wszystko dlatego, że zakończyła się zdobyciem bramki numer pięć dla Milanu. Co prawda jest to bramka samobójcza, jednak Prawandowski stwierdził, że będzie ją celebrować jak własną. Z tego ujęcia widzimy, że futbolówka odbiła się dosłownie jak na fliperach, po czym ostatecznie zatrzepotała w siatce. Ostatecznie jednak pozostaje delikatny niedosyt, bo mogła to być bramka numer trzy Prawandowskiego, a to oznaczałoby pierwszego hat-tricka w karierze, jednak na to jeszcze będziemy musieli chwilę poczekać. Bramka samobójcza Koleja, siedem minut do końca spotkania i aż pięć do dwóch dla Milanu. Sergi Darder w kierunku Prawandowskiego, Polak dotyka piłki, ale dosłownie musnął ją koniuszkiem swoich palców i sędzia kończy to spotkanie. Milan po niemałych tarapatach ostatecznie wygrywa to spotkanie naprawdę bardzo wysoko, bo aż pięć do dwóch. Prawandowski oczywiście bohaterem tego spotkania. Po raz kolejny udowadnia, że jego mecz bez bramki to mecz stracony. A my po spotkaniu od razu znajdujemy się w tabeli ligowej, gdzie Milan nadal ma trzy punkty przewagi nad Napoli, któremu z kolei udało pokonać się jeden do zera Juventus, a to oznacza, że teraz A C Milan będzie musiał już uciekać póki co tylko Napoli, ponieważ póki co do starej damy Milan ma aż sześć punktów przewagi. Prawandowski natomiast w statystykach strzeleckich odskoczył Chiesie już na cztery bramki, a Ben Yedderowi, który dotychczas zajmował drugie miejsce, na pięć. No i tak jak podejrzewałem, coś kosztem czegoś, zwycięstwo Milanu kosztowało Prawandowskiego oddanie pierwszego miejsca pod względem asyst Patrykowi Schickowi. Maignan natomiast wraz z Musso walczą o przywództwo, jeśli chodzi o czyste konta, ponieważ mają ich po osiem na swoim koncie. Tymczasem kalendarz przesunięty w przód i przed nami pierwsza w tym roku odsłona A C Milanu w Coppa Italia. Tym razem w jednej ósmej finału, bo jest to pierwszy mecz, w jakim będzie grał Prawandowski. Spotka się ze Spezią Calcio. Co ciekawe, ten mecz będzie miał wiele polskich akcentów, ponieważ po pierwsze oczywiście gra Prawandowski, natomiast w drużynie przeciwnej na bramce Drągowski, a w defensywie Kiwior. Zobaczymy zatem, czy polska defensywa zatrzyma polską ofensywę. Schick do Krunicia, Krunić pięknie na wybieg do Hakimiego, ten oddaje piłkę Prawandowskiemu, Polak wpada w pole karne, Drągowski broni, jednak piłka wypada pod nogi Leo, a ten na pustą bramkę nie miał problemu ze strzeleniem gola. Coppa Italia, dosłownie pierwsza akcja tego meczu i już Milan z bramką. To z pewnością mógł być gol Prawandowskiego, jednak polską ofensywę zatrzymała wcześniej wspomniana polska defensywa. Jednak zatrzymanie Polaka miało swoje skutki uboczne, bowiem piłka wylądowała u Leo na klacie, następnie pod jego nogami, Aż w końcu finalnie piłka zatrzepotała w siatce. My natomiast na początku tego spotkania możemy sobie połechtać nasze ego, że gdyby nie Prawandowski, to tej bramki z pewnością by nie było. Wysokie, długie podanie w kierunku portugalskiego skrzydłowego. Leo zbiega na środek boiska, ostatecznie wycofuje piłkę do Patryka Schicka, Schick do Prawandowskiego, Prawandowski do Krunicia i mamy dwa do zera. Teraz już z całą pewnością i w stu procentach możemy powiedzieć, że Prawandowski miał udział przy tej bramce, ponieważ to właśnie na jego konto wpisana jest pierwsza asysta w rozgrywkach Coppa Italia. Być może wcześniejsze zderzenie Roberto z Drągowskim sprawiło, że Polak nie chce teraz ryzykować kontuzji i postanowił pokazać się z innej strony aniżeli strzeleckiej. Będzie podawał swoim kolegom, by to właśnie oni byli katami i ewentualnie narażali się na zderzenie z brodatym bramkarzem rodem z Polski. Albo z utworów Donatana o prawdziwych Słowianach. Dobra, skończmy ten wywód, bo za chwilę skończymy na ubijaniu masła, a jak wiemy, nie o tym ten odcinek. Bennacer w przód, daleko do Prawandowskiego, na prawe skrzydło, Polak wbiega w pole karne rywali, w ostatniej chwili decyduje się na podanie po ziemi do Schicka, Schick strzela, Prawandowski z drugą asystą, Milan z trzecią bramką, Patryk Schick z pierwszym trafieniem w Coppa Italia. Nie zatrzymuje się Milan w dzisiejszym spotkaniu, minęły raptem trzy minuty od poprzedniej bramki i już cieszymy się z kibicami z kolejnego trafienia. Drągowski ewidentnie nie jest zadowolony, gdyż Milan w jego polu karnym zrobił sobie pole do paintballa i dosłownie co chwilę punktuje defensywę jego drużyny. Mamy pierwsze trzydzieści minut pierwszej połowy trzy do zera i możemy chyba już odważnie, ale i też śmiało powiedzieć, że A C Milan tym golem pomału sprawia, że awans do kolejnej fazy pucharowej jest już tylko formalnością. McLaren leci do przodu, jednak robi to niezbyt szybko, jak wskazuje samo nazwisko. Prawandowski ze świetnym przechwytem, natomiast nie wiem jakim cudem piłka i tak jest u rywali. Teraz pierwszy strzał w trzydziestej dziewiątej minucie Spezii na bramkę Maignan. Na szczęście po zjedzeniu włoskiego makaronu z dużą ilością parmezanu, Maignan nadal jest świetnie rozgrzany, pomimo tego, że przez niecałe czterdzieści minut kompletnie nic nie działo się pod jego bramką. Gaja do Leo, Leo przed polem karnym z powrotem do hiszpańskiego obrońcy, piłka wycofana do Prawandowskiego, Prawandowski z pierwszej piłki do Krunicia, Krunić strzela, jednak Drągowski tym razem stanął na wysokości zadania i sparował piłkę ponad poprzeczką. Bez dwóch zdań można stwierdzić, że łysy z siwą brodą stwierdził, że trochę posnęli nam zawodnicy Milanu na boisku, bo nie dość, że Maignan nie ma co robić, to tak samo i zawodnicy w polu już nie strzelają bramek, a mamy siedemdziesiątą trzecią minutę i dlatego też postanowił zmienić Krunicia na Sergi Dardera. Teraz Prawandowski dośrodkowuje w pole karne na głowę do Schicka, jednak Drągowski po raz kolejny wybija piłkę i jeszcze ma pretensje, że piłka celnie wylądowała na głowie Czecha. Chciałoby się powiedzieć, się gra się ma, ale to pretensje nie były do Prawandowskiego, tylko do defensywy Spezii. Jeszcze raz Roberto z narożnika będzie wrzucał piłkę teraz nieco inaczej, być może celniej. Zwróćmy uwagę, tym razem piłka znów do Schicka i znów Drągowski wybija. Mówią, że do trzech razy sztuka. Zobaczmy zatem, czy i w tej sytuacji potwierdzi się to powiedzenie.
Prawandowski celnie na głowę do czeskiego napastnika, Schick celnie na bramkę rywali, Drągowski zachowuje przy tym jednak obronną rękę. Czas na dośrodkowanie numer trzy w wykonaniu Roberta Prawandowskiego. Zobaczmy, tym razem uspokaja, nie wiem czy tłum, czy zawodników. Dośrodkowanie leci bardzo wysoko, znów Schick wyskakuje i do trzech razy sztuka. Nieprawdopodobne, że nikt ze Spezii nie wyciągnął żadnych wniosków. Pierwsze dośrodkowanie na głowę Schicka, strzał na bramkę, udany. Drugie dośrodkowanie na głowę do Schicka, strzał na bramkę, udany. I ostatecznie trzeci raz piłka na głowę do Schicka, znów celnie, tym razem jednak Schick postanowił nieco zmienić kąt uderzenia i tym samym zaskoczył całą drużynę przeciwną w defensywie, dając czwartą bramkę Rossoneri. Z taką postawą defensywy jak u Spezii w dzisiejszym meczu to śmiało można iść odcedzać makaron. Durszlak bowiem to maks, co może być dziś z obrońców drużyny przeciwnej. A przy całym tym zachwycie tymi niesamowitymi dośrodkowaniami i genialnymi uderzeniami z główki nie zapominajmy o tym, że Roberto Prawandowski właśnie stał się autorem trzeciej asysty w dzisiejszym meczu. Sala zagrywa do Agudelo, jednak Sergi Darder chwytem zapaśniczym odbiera piłkę. Patryk Schick teraz zagrywa do Prawandowskiego, który wbiega między obrońców Spezii, wbiega w pole karne, udaje strzał i niestety, ale Drągowski mógł tylko spojrzeć, jak piłka z olbrzymią prędkością przecina jego wzrok, a następnie wpada do bramki. Cieszynka Prawandowskiego natomiast ewidentnie pokazuje nam, że to dzisiaj Polak sterował całą grą w tym meczu. Pierwsza bramka po rajdzie Polaka wpada do bramki, co nie jest jego asystą, ale mimo wszystko udział jest dość duży. Następnie trzy kolejne bramki to już asysty Prawandowskiego, by ostatecznie w doliczonym czasie gry drugiej połowy zwieńczyć cały mecz przepiękną bramką na pięć do zera. I jest to już raczej definitywny koniec tego meczu, tak jak właśnie powiedziałem. pięć do zera, A C Milan awansuje do ćwierćfinałów rozgrywek Coppa Italia. Kolejne pewne zwycięstwo Milanu już za nami, a przed nami kolejne spotkanie Serie A, tym razem z tej najwyższej półki, jaką tylko można było sobie wymarzyć. A pikanterii temu spotkaniu doda sam fakt, że A C Milan w poprzednim meczu z tą drużyną niestety, ale nie podołał i przegrał bodajże trzy do jednego. Myślę, że oczy wszystkich fanów Serie A będą dziś zwrócone na San Siro, bo tam pierwszy Milan podejmuje drugie Napoli. Zagranie do Hoffmana, Hoffman do Meczy i niestety, ale Tomori nieco przesadził ze sposobem odbioru piłki i po raz kolejny przez właśnie tego defensora będzie niebezpiecznie, ponieważ odległość jest naprawdę niewielka do bramki Maignan.
Politano ustawił futbolówkę, niby Hoffman chciał uderzać, Politano oddaje strzał, piłka wpada, ale z jakiegoś powodu FIFA stwierdziła, że nie pokaże nam sytuacji, kiedy piłka dotyka siatki. Mamy teraz co prawda powtórkę, może chociaż z niej zobaczymy, którędy przeleciała futbolówka przy czteroosobowym murze, jaki nic nie zobaczymy, ponieważ nagle mieliśmy jakieś ujęcie nie wiadomo na co. Maignan rzucił się nie wiadomo na co i nagle w osiemnastej minucie mamy bramkę Matteo Politano jeden zero dla Napoli. Łysy z siwą brodą również niewzruszony, tak jakby i on sam nie widział całej sytuacji, jaka zaszła przy oddaniu tego strzału. Jest to bardzo niekorzystny wynik dla Milanu, tym bardziej, że Napoli traci właśnie do Rossonerich trzy punkty i być może w tej sytuacji przy takim wyniku, a raczej nie być może, a na pewno Napoli obejmie pierwsze miejsce, ponieważ w bezpośrednich spotkaniach dwukrotnie pokona Milan. Politano zagrywa do Meczy, Mecza osłania się przed Dierem, jednak nie zauważył Bennacera, który odbiera piłkę. Tomori do Diera, Dier do Bennacera, Bennacer do Tonaliego i teraz środkowy pomocnik kiwa się w środku pola boiska, jak przystało na jego pozycję. Ostatecznie zagrywa prostopadle do Prawandowskiego, który wychodzi w pole karne, oddaje strzał, jednak bramkarz staje na wysokości zadania i zatrzymuje króla strzelców Serie A. To mogła być naprawdę bardzo szybka odpowiedź Milanu na to, co wydarzyło się dosłownie kilka minut wcześniej. Jednak Diego Costa zatrzymuje Polaka i mamy tylko rzut rożny. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej emocjonującej połowy, po której Napoli prowadzi jeden do zera dla Milanu. Widzimy przejęcie na twarzy Prawandowskiego, który wie, że ciężar gry musi wziąć na siebie, jeżeli ma doprowadzić do jakiegokolwiek remisu w tym spotkaniu. Schick naprawdę głęboko cofnięty do środka pola, zagranie górą do Leo, który zbiega na środek boiska, zagranie do Schicka, Schick do Prawandowskiego, Polak wbiega w pole karne, oddaje strzał i udaje mu się w pięćdziesiątej siódmej minucie tego spotkania pokonać bramkarza Napoli, tym samym przywracając nadzieję na przynajmniej remis w tym spotkaniu Milanowi. Polak niczym kret, jak w swoich korytarzach wydrążył tunel pomiędzy korzeniami, tak też tutaj wbiegł między dwóch obrońców Napoli, a potem zrobił to, co ostatnimi czasy robi najlepiej, oddał strzał, zamieniając go na bramkę. Ten rezultat meczu pozwoli Milanowi przynajmniej utrzymać trzy punkty przewagi nad swoim rywalem. Nawet łysy z siwą brodą był w stanie dostrzec to trafienie w przeciwieństwie do uderzenia Napoli. Prawandowski natomiast w kolejnym meczu z rzędu strzela bramkę. Szukają zawodnicy Napoli na wszystkie możliwe sposoby drogi do bramki Maignan, jednak Milan w końcu zaczął się bronić. Jeszcze jak widzimy, udało się oddać strzał na bramkę francuskiego bramkarza, a to skutkuje rzutem rożnym po doliczonym czasie gry w tym spotkaniu. Piłka już w narożniku, wszyscy zgromadzeni na stadionie wiedzą, że od tego zagrania zależy ilość punktów na kontach poszczególnych drużyn. Jednak Maignan wychodzi do dośrodkowania, łapie piłkę w ręce, a sędzia kończy ten mecz. Milan Napoli jeden do jednego, Prawandowski bohaterem Rossonerich, ponieważ ratuje remis po wspaniałym, celnym uderzeniu.
Po tym spotkaniu udało się Milanowi utrzymać trzypunktową przewagę nad Napoli, jednak jeśli chodzi o kalendarz spotkań, nie jest on zbyt łaskawy dla Milanu, ponieważ następnym przeciwnikiem już w następnym odcinku będzie Juventus. A w poprzednim starciu tych dwóch drużyn, jak pamiętamy, Prawandowski nie rozegrał nawet pełnego wymiaru minutowego, ponieważ został zdjęty w samej końcówce. Póki co jednak dotarliśmy do końca dzisiejszego odcinka. Jeżeli ten epizod Wam się podobał, zostawcie po sobie łapkę w górę. Standardowo, jak zawsze, zachęcam do pozostawienia komentarzy pod tym odcinkiem. A jeżeli jeszcze tego nie robicie, a jesteście ciekawi, czy Milan poradzi sobie z Juventusem i w końcu zwiększy przewagę punktową nad Napoli, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał. To tyle ode mnie na dziś. Trzymajcie się ciepło i zdrowo i do usłyszenia niebawem. Cześć!